A propos jednego komentarza do filmiku.
Tak.
Zgadzamy się z tym, że SMG wali trochę jak popcorn.
Popcorn.
Jeżeli nas oglądasz, zgadzamy się z tobą jeszcze. Znaczy, nie możemy tego teraz pokazać z braku...
SMG?
No.
No to no tam kiedyś jak się...
W szkole jesteśmy.
Znowu?
No patrz.
Nie no, kur... Mam dosyć tej planszy. O, ambush!
A, chyba będziesz miał długą podróż teraz.
A co?
Wypiekuję z powrotem.
Siema.
A, widzę, że nie próżnowali nasi.
O, zabili jednego. Brawo, gdzie wy byliście, gdy ja dziesiątkowałem całą armię? Ej no, nie chcę tam!
Armię klonów.
Przyszłem nauki samą, nie? Nie no, kurda. Poczekaj. Co? Wciśnij E, żeby zapiąć pasy. <laughs> Taka interakcja.
Nie, będzie quick time event. Zapięcie pasów.
Tak, jak się nie uda, zapniesz się. Pasem. No.
Udusisz. Bardziej.
<laughs> Nie, a co was, nie będzie go zapinał. Wężowa pięść nie żyje. Zginął z rąk repliki. To nie była replika, tylko jakiś walony asasyn w przyszłości dzisiaj. No co, mamy super żołnierzy w przyszłości dzisiaj, super asasyny w przyszłości dzisiaj. Jeszcze zostaje super mutanty w przyszłości dzisiaj i okej.
Wystarczy nam zwykły mutant. Nie przerywaj. Nie.
A, po co mamy tutaj? A, fajnie. Piękny rysunek. Kto to rysował? Da Vinci? Nie mogę. <laughs> Mogli się postarać jakiś lepszy wizerunek.
Odrysował. Nie można mieć do wszystkiego talentu.
Nie. A może po prostu wiesz, to jest policyjny szkic rozpoznawczy. <laughs> Ktoś go zauważył i dyktował, jak wygląda. Dobra, nie chcę oglądać tego.
Nie, kurde.
Co?
Tak się nie robi.
Owszem się robi. O da. Co to jest? Granatnik?
Przeminąłeś fabułę. Widzów.
No niestety, jakoś obejdę się bez niej. Dlaczego opony tutaj spadają?
No i
<laughs> Ale latają.
pierwsze odznaki zwariowania.
O kurde. Oh my god. Ale zadyma.
Pierwsze oznaki szaleństwa Kigana.
E?
Pierwsze oznaki szaleństwa Kigana.
A co robi?
Dobra, później się zmienię.
Ale latają. Ty, spoko. <laughs> Giga, mówiłem nie pij. Ale jest napity. To nie jest szaleństwo, tylko ktoś się napił. Ekstra, trafię. Strzelają tylko we mnie.
W końcu masz najcięższą broń.
A, no racja, i co z tego? Ale oni bezczelni, podchodzą pod samą lufę. What the fuck. Co ich zjeżdżają zapaleni?
Co?
Dobra, Kigan teraz próbuje amatorsko otworzyć kratę. Nie no, na serio brzmi jak popcorn.
Tak.
A, kto to?
Trzeba to zapamiętać do podsumowania.
Co, złe dźwięki broni? A tym nie wiem.
Sztuczne dźwięki gry.
Poza tym nie wiem, co to jest. Czy ja walę z maszynowego karabinu, czy... Boja. Dobra. Zadanie wykonane.
Dobra, Kigan gdzieś zwiał.
Jak jest tutaj?
No dobra, to zaraz wie.
Kigan? Nie idź! Zły Kigan! Chodź tu!
Szybciej, szybciej, ucieknę!
Nie no, nie...
Będzie mission failed.
Dlaczego ręce mi weszły w podłogę? Oj, oj, oj.
No i zniknął.
A.
Przegrałeś.
You fail.
O, ostatni rozdział.
No i fajno. Uszkodzenie czego? Reaktora.
Mózgu. Ja bym tam nie wchodził, ale musimy.
I co takiego strasznego?
Wiem, ale widziałem tam światło.
Może to było drzwi do nieba, tylko się spóźniłem. <laughs>
Gdzie? Dobra, ale...
Myszy!
Jako, że...
Zaczekajcie, biegnę z wami. Dobra, kolejny błąd gry. Myszy wchodzą w podłogę. A przynajmniej w gruzy.
Może nie zauważyłeś nor. Znaczy tych jam. Nor, czy chuj.
Tak, fajnie. Nie mam pojęcia.
Typowe zombie. Typowe zombie. Typowe jakby zombie.
I dlaczego jakoś się zrobiło jaśniej?
O, pociąg.
Jedzie pociąg z daleka do Rapture. Kurde, Rapture, <laughs> sorry.
Dobra, nieważne.
Zapomniałem, jak to miasto będzie nazwać.
Można to porównać równie dobrze z Krakowem. Nie no, kurwa, co za głupie. Ech.
W Krakowie nie ma metra.
Ech. No to Warszawa. Też.
Masakra.
Dobrze, że moje wizualne okularki mają podczerwień. A przynajmniej coś takiego w planie. Jakiś strasznie dupny te pole maskujące mają, skoro każdy ich widzi. O!
Twarde te krzesło.
To jest ninja!
Assassin Ninja na jedno wychodzi.
Ech. Skopa go wziąłem.
Wiesz, że te ale elektroniczne coś może cię zranić.
Aha.
To jeszcze ci zadaje obrażenia po zabiciu go.
Aha, fajnie. A więc trzeba go skopa walić.
Skopa to jest z bliska.
No co, ale tylko jak mu się coś rzucił się na mnie i coś mu nie wyszło.
Rzucił się na mnie i mu się cofnęło, co?
Hmm?
Tygrysi skok.
No tak. Skok tygrysa! Nawet skok tygrysa gówno daje, gdy przeciwnik ma broń.
Skok tygrysa, refleks szachisty.
Fajnie. Nawet skok tygrysa gówno daje, gdy przeciwnik ma broń. Co? Ła.
No chyba, że z bliska. Dużego bliska.
A niby skąd oni podchodzą, co? Dobra, nie rób tych zwrotów ninja, bo to gówno ci da. No, jeden na drugim. Tylko jeden bez głowy.
Taki uśmiech. Już ochrony na zęby to nie ma.
No, trzeba zęby walić. Kombinezon.
Kombinezony.
Dobra, na szczęście, mimo że są niewidzialni, to słychać ich na kilometr.
Najwyżej na dwa.
Kurek zardzewiał. O, jest przejście.
Glue. To mi się nie podoba. A to jeszcze bardziej. Czyżby Kegan?
Migotanie światła, czy słabość światła nigdy nic dobrego nie oznacza w takich sytuacjach.
W metrze. Nie wiem, ale z kogoś na serio zrobiono niezły pasztet. No to ruszamy w ciemność. Kurwa.
Jak zobaczysz światło, nie idź w stronę światła. Pamiętaj.
Dobra, na szczęście tutaj są tylko ci wnerwiający asasyni.
Bo policjanci z Miami się rozbili tutaj. Co nie?
Tak, albo CSI, kryminalne zagadki metra.
Dobra, starczy tych headshotów.
I tak jakoś zamach bez ruchu.
Bo już nie żyje.
Co to jeszcze żyje?
Granat.
A matko. Jakoś wybuch jakby chciała, nie mógł. <laughs> Co i w dupę. Tak, wiem, to boli.
Panie replikancie, to tak niegrzeczne.
A, powiedział, że przed śmiercią jeszcze wyznał, że ma nas gdzieś.
Ha, znaczy raz cztery w dupie.
No właśnie, a gdzieś to tak w dupie. Przenosi. Rura poszła. Nie no, znowu ty kurwa. Nie no.
Co, było ci za łatwo w tej grze, to masz.
Jakoś i tak jest za łatwo.
O, nitownicę ma, to uważaj.
I co? Przebije mnie?
Przybije twoje serce, jeżeli je masz.
Niestety ja nie mam serca. Coś się mu popsuło chyba.
Twój błędnik naszego bohatera szwankuje. Już.
Drugi! <laughs> A dwa strzały i tak się położył.
Biodro, chyba. Jak replikanta głos, usłyszałem go za drogiem.
Dobra, nie śpiewaj nam to, bo to jest żałosne.
Dobra, musiałbym to dopracować.
No to dopracuj, ale poza anteną.